W tym filmie pokażę Ci na moim psie dwa sposoby, jak niemal bezwysiłkowo sprawiać psu przyjemność na co dzień. Cześć, nazywam się Emil Nesterowicz, jestem behawiorystą, trenerem psów i liderem zespołu Czerwonego Pieska. Zapraszam do oglądania. Dzięki tym prostym metodom poprawisz jakość życia swojego psa i sprawisz mu wiele radości bez angażowania dużej ilości czasu lub energii z Twojej strony. Szczerze mówiąc, życie wielu psów jest nudne. Spacer i jedzenie to jedyne przyjemności w ich życiu, a i tak zazwyczaj trwają krótko lub są monotonne dla psa. Ja rozumiem też opiekunów, że nie mają czasu i czasami nie mają siły, aby dużo z psem się bawić i urozmaicać mu życie. Dlatego dzisiaj chcę przedstawić kilka banalnych sposobów na sprawienie przyjemności psu, które nie wymagają czasu ani wysiłku. Sposób numer 1 to lickmata, czyli mata do lizania. Lickmaty są genialnym wynalazkiem, a nadal tak mało osób z nich korzysta niestety. Niemal każdą mokrą karmę można podać psu w macie do lizania, dzięki czemu pies będzie miał mnóstwo zabawy, a co za tym idzie mnóstwo przyjemności. Podanie jedzenia na takiej macie nie wymaga od nas jakiegoś dużego wysiłku czy nakładu czasowego. Jak widzisz na filmie, zajmuje mi to chwilkę, a moja Phoebe ma później od kilkunastu do nawet kilkudziesięciu minut zabawy. Zazwyczaj zajmuje jej to nawet 20 minut, a 20 minut dla psa to jest dosyć długo. Pamiętajmy, że pies śpi dwa razy dłużej w ciągu doby niż człowiek, dlatego możemy założyć, że 20 minut przyjemności to procentowo tyle zabawy dla psa w jego życiu w ciągu jego doby, ile dla nas na przykład 40 minut. Lizanie jest naturalnym psim odruchem. Przodkowie psa rozszarpywali ofiarę, a potem wylizywali kości, skórę, ścięgna i inne części ciała. Wylizywanie uspokaja psa, a jednocześnie sprawia mu przyjemność, dlatego moja Phoebe po tak podanym posiłku zawsze jest bardzo szczęśliwa, przychodzi do mnie, abym ją pogłaskał i po prostu widać, że jest spełniona. Takie wylizywanie też męczy psa w pozytywnym sensie, dlatego taka aktywność uważam, że mocno urozmaica psie życie i jest jedną z małych cegiełek budujących psi dobrostan. Takie małe rzeczy są naprawdę bardzo przyjemne dla psów. Moja Phoebe normalnie swój posiłek zjadłaby w 3 minuty i to by było na tyle. Ale dzięki macie do lizania ma przyjemne zajęcie właśnie na 20 minut. Jeśli używasz suchej karmy, to nic nie stoi na przeszkodzie, aby jeden posiłek dziennie zamienić na karmę mokrą. Może to być pasztet dla psów z puszki, jakiś mięsny baton albo jakaś inna forma mokrej karmy. Na rynku są też dostępne specjalne pasty w tubkach dla psów, właśnie przeznaczone do lickmat jako takie smakołyki. Jednak zazwyczaj ich nie polecam, bo po pierwsze ich skład często ma wiele do życzenia, a po drugie są po prostu bardzo drogie. Przykładowo pasta z orzechów arachidowych w specjalnej tubce dla psa kosztuje 11 zł za 90 gram, czyli około 122 zł za kilogram. Taką samą pastę można znaleźć w słoiku przeznaczoną dla ludzi za 20 zł za kilogram I właściwie składem niczym nie różni się od tej dla psów. Dlatego polecam uważać, no bo przebitka jest bardzo duża. A tak w ogóle pasty orzechowej nie polecam dawać zbyt dużo psiakowi, bo jest bardzo kaloryczna i łatwo psy przybierają po niej na wadze. Najlepszym rozwiązaniem do maty są właśnie zwykłe pełnoporcjowe karmy w formie pasztetu. Oczywiście warto nadal zwracać uwagę na skład i na cenę, jednak tutaj istnieje mniejsze ryzyko tego, że po prostu przepłacimy. No i jeszcze raz chciałem zwrócić uwagę na to, że nie wymaga od nas to dużo czasu i wysiłku takie podanie jedzenia. Jak widzisz na filmie, ja podałem Phoebe jedzenie na macie i dalej robię sobie jakieś swoje obowiązki w tle. Krzątam się po kuchni, coś tam sobie robię. No a Phoebe ma fajne zajęcie i jest to coś, co robi codziennie, więc nie jest to jednorazowa miła chwila, tylko coś, co poprawia jej życie na co dzień. Drugi sposób na urozmaicenie jedzenia i sprawianie psu przyjemności na co dzień to mata węchowa albo rozsypywanie smakołyków w trawie. Zobacz, jakie to proste i jak ja to robię z moją Phoebe.
Szukaj.
No i znowu chcę podkreślić, jak łatwe to jest dla opiekuna. Mógłby tę suchą karmę wrzucić po prostu do miski i dać psu, ale równie dobrze mogę ją jednym ruchem ręki rozrzucić w trawie i dzięki temu psiak znowu ma minimum kilkanaście minut zajęcia. Teraz moja Phoebe właśnie ma podawaną karmę suchą z rana w ten sposób, a wieczorem z użyciem likmaty, tak jak pokazywałem wcześniej, karmę mokrą. Jeśli ktoś nie ma możliwości wysypania jedzenia na trawę, to można też kupić sobie właśnie taką matę węchową z takimi specjalnymi frędzelkami. W takim wypadku smakołyki wsypuje się do tej maty i psiak sobie to wyszukuje podobnie tak jak z trawy. Węszenie i wyszukiwanie jedzenia jest również naturalnym zachowaniem psa, które ewolucja wzmocniła poprzez to, że pies podczas tej czynności, tak jak podczas lizania, odczuwa przyjemność. Psy po prostu uwielbiają same wyszukiwać i zdobywać jedzenie, dlatego ta forma podawania posiłku jest dla nich bardzo fajna i po prostu polepsza ich życie, sprawia im radość. Węszenie jest też formą stymulacji intelektualnej, więc jednocześnie zaspokajamy u psa tę potrzebę razem z potrzebą zaspokojenia oczywiście głodu. Zapraszam Cię na bezpłatne szkolenie online, na którym opowiem o tym, jak wychować psa, nawet gdy ma się bardzo mało czasu na treningi. Link do zapisów znajdziesz w opisie tego filmu na dole. Trzeba przejść na naszą stronę, klikając w ten link na dole. Następnie trzeba podać swoje imię i adres e-mail, a my właśnie na maila wyślemy link do szkolenia. Zapraszam serdecznie, dziękuję za uwagę. Emil Nestorowicz z zespołu Czerwonego Pieska i jak zwykle Phoebe.